Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. U nas dzisiaj poranek, świeci sobie słońce ładnie, lekki wiatr. Tutaj mama robi śniadanie,
Tak, robię śniadanie, muszę kombinować, bo robię sałatkę, serek wiejski, pomidorek, cebulka, a Gabrysia nie je cebulki, więc osobno trzeba wszystko robić. Nie dość, że nie mam miejsca, to jeszcze muszę kombinacje tu jakieś odstawiać, no ale damy sobie radę.
a Gabrysia pisze sprawdzian.
No jeszcze minutka.
Jeszcze minutkę ma czasu, tak, mamy co mamy jeszcze zrobione, już mam guacamole, mamy jajeczka na twardo, kawka stoi już oczywiście.
Druga.
Druga, wędlinka, serek, no full wypas, że ja się z tym wszystkim tu jakoś ogarniam, to sama się dziwię, bo się to strasznie różni, powiem wam, od tego, co mamy w przyczepie, gdzie mam tych rzeczy i wszystko takie, wiecie, wymuskane, to tu, to tu, to tu, a tu, żeby cokolwiek wyciągnąć z którejkolwiek szafeczki, wszystko wyciągamy, wyciągamy tą rzecz, co potrzeba, wsadzamy wszystko i tak to wygląda. Ale to też jest zabawne. Co tu się dzieje? Aha, zraszacze, wystraszyłam się, włączyły się, trawę podlewają.
No, 10 razy dziennie chyba.
No, ale za to jest piękna. No i tak sobie tutaj, słuchajcie, działamy i radzimy sobie z tym wszystkim.
Błogo żyjemy.
Madi też nie narzeka.
Ale chrupeczek dalej nie je.
Tak, strajkuje.
No, strajkuję.
Mówi, że nasze jedzonko jest lepsze i ona rezygnuje ze swojego.
No, a my zaraz będziemy, raczej zaraz, no jak się ogarniemy tu ze wszystkim, to będziemy płynąć w kierunku Giżycka dzisiaj chyba, tak?
Tak, tak.
Jakimiś kanałami jednokierunkowymi, także usłyszymy się pewnie może jak będziemy wypływać, coś spróbujemy nagrać, tylko to jest ciężko skoordynować, bo każdy ma swoje zajęcie i brakuje osoby, która by...
Operatora nam trzeba, tak?
No, brakuje osoby, która by z kamerą była i opowiedziała o tym wszystkim, no nie? Także...
Słuchajcie, zamontujemy taki statyw Madi do szelek i Madi będzie chodzić, będzie filmik z perspektywy psa.
No. I ciężko to zorganizować, ale jakoś się postaramy. Także do zobaczenia później.
No, na pewno. Pokaż jeszcze, jak śpimy najwyżej.
No to zaraz, bo Gabrysia sprawdzian zaczyna.
Okej.
Mamy tu bałagan, kończymy z Gabrysią, słuchajcie, myć naczynka po śniadanku. Właściwie mamy umyte, jeszcze tylko wytrzemy ładnie, schowamy do szafeczek. Ale chciałam wam pokazać, jak tu wszystko mamy zorganizowane. Takie są szafeczki, zobaczcie, niezbyt duże. No tutaj wsadziliśmy sobie jakieś tam warzywka jeszcze. Tu mamy kuchenkę mikrofalową, właściwie to zajmuje więcej miejsca chyba niż częściej z niej korzystamy. Ale zobaczcie, tu jest następna szafeczka. Tu mamy kubeczki, talerzyki, tu mieszkają też przyprawy.
I to wszystko musi być tak zamknięte, żeby nam to się nie przesuwało, ale fajne są te naczynia, które są specjalnie na łódź przeznaczone, bo one tu mają taką gumeczkę. Jak się postawi, to stoi po prostu.
Nie przesuwa się.
No, jak łódka nawet płynie, to no wiadomo, że jak nie ma jakichś wielkich fal czy coś takiego, to taki kubeczek spokojnie stoi na stole. Tu zobaczcie, pokażę wam, tu mamy nawet taki wielki blat roboczy.
No.
Nie wiem, czy by się tu dało kotlety, tu chyba nie.
Kabelki.
Ale na coś się to zawsze może przydać. Taka wielka deska.
Do siebie musisz chyba, bo ją całkiem wysunąłem.
No.
Musisz schować.
Zaraz chyba jej nie schowam. Czekajcie, nie wiem jak to idzie, ale się zaraz okaże jakoś tak.
Teraz ją zablokowałeś, żeby się nie ruszała chyba.
O.
No.
I teraz wchodzi to. Tu zobaczcie, mamy szafeczkę. Tu mieszkają garnki, patelnie. Tu mamy kieliszki. Tu jest miseczka, tam są ziemniaczki jeszcze. Patelnia, garnek. One się tak blokują tu guziczkiem i też się tak.
Tak samo jak przy przyczepie.
Tu mamy szufladę na nasze sztućce.
No. I nóż tasakowy.
Wzięłam sobie taki nóż, ale muszę go niestety zabrać do domu i wymienić na inny, bo tylko pod skosem wchodzi do tej szuflady. Trochę za duży na warunki, jakie tu panują, ale to nic, wymienimy go po prostu na mniejszy i już. Będzie dobrze. Tu jeszcze tej zawleczki mi na ten nożyk brakuje.
Aha, czekaj. Zawleczka. Zawleczka. Madi, gdzie tam idziesz? Taka zawleczka do noża. Trzymaj.
Tak, Madzi, tylko ciebie tutaj brakowało, powiedz.
O.
Mama poszeleściła czymś, to jest i Madi.
Dzięki.
Madzi dzisiaj urządza kolejny dzień strajku głodowego.
Dobra, teraz tak, to możemy wsadzić tu.
Ona już gotuje.
Chlebuś, jeszcze tam chyba sól została.
Nie wiem.
Na stole, zobacz.
Masz. Mandy.
Coś takiego trzeba wziąć na górę do krzesła, nie?
Tak.
Trzymaj.
Dobra, to tu jeszcze sól gdzieś mieszkała. Dobra.
Jak Madzisia.
Teraz tak, te szklanki to mieszkają znowu tu, żeby się tam dostać. Ja muszę to wszystko odstawić. Ale mam nadzieję, że z czasem opracuję tu sobie jakiś system, który pozwoli nam się tu jakoś łatwiej w tym ogarniać. O, tu mamy jeszcze taką kość dla Madi.
Dobra, to teraz szklaneczki tu. Szklaneczki zostawiliśmy w pudełku, bo one nie mają tego, pomimo to, że są przeznaczone na łódkę, tak naprawdę nie mają tej gumki od spodu.
Ślizgacza nie mają. No.
No i też nie mam je tu w co wsadzić. Niektórzy widziałam, że mają takie, to jest chyba z gąbki z dziurkami i tak się wsadza w odpowiednie miejsce szklaneczkę. No ja nie mam tego, więc zostawiam w pudełku i w sumie jest dosyć wygodnie. No i co? No i teraz tak, na koniec idzie kawa, później daję pudełko z herbatą i to ją blokuję. Tu idzie ketchup. Tu idzie oliwa jeszcze.
To najwięcej jest lodówek.
Najwięcej lodówek, no.
Musztarda, tak, lodówkę też Wam zaraz pokażę, jak chcecie zobaczyć. Dobra. No i co? Nawet nie jest tak źle.
Ten kamień na zlew masz na łóżku.
Tak. Zlew umyty, czyli gąbka i płyn zostaje tu. Tu jest zamknięcie. Proszę. Gabi jeszcze nie myła zębów.
Ogólnie to zaczęło wiać niesamowicie.
No strasznie. A ja czekam na Bosmana jeszcze, bo się gdzieś zawieruszył.
Tak? Do prawej i do lewej sobie chodzimy cały czas tak. To moje, czy twoje?
Nie, tu są chyba twoje, a tu są moje. Już sobie to tu wsadzę. Dobra, czyli tu się wszystko zmieściło. Co ja wam miałam pokazać? Jeszcze lodówkę.
Lodówkę, to masz się.
Lodówka jest dość pojemna. Powiem wam, że dużo rzeczy w sumie jesteśmy w stanie napakować w lodówki. Jest nawet zamrażalnik. Tu mamy pusty, nic nie mamy. No a tutaj tak naprawdę całą masę rzeczy można powciskać. No i też taka lodówka jest jeszcze jedna u góry, więc też się fajnie mieszczą na rzeczy.
Tam jest trochę mniejsza.
No i co? No i tutaj mamy jeszcze spanko, mamy teraz trochę bałaganu, ale zaraz to ogarniemy. A tu mamy jeszcze łazieneczkę, pokażę wam. Zmieściła się nam do łazieneczki nawet nasza maszyna do odkurzania. Trochę się nam tu słabo sprawdza, ale kupiłam już nowy filtr <clears throat> i myślę, że będzie lepiej. No i co mamy? Zlew. Brakuje mi tutaj jeszcze, słuchajcie, czegoś do tej szafeczki, że jak wsadzę rzeczy, żeby one się nam po prostu nie przewracały, ale to też musimy jeszcze coś sobie tutaj wymyślić takiego, żeby się to nie przewracało. O. I tu jest jeszcze jedna szafeczka. Także wbrew pozorom, no jest tego miejsca troszeczkę. Można się jakoś zorganizować. Myślę, że każdy następny wyjazd będzie nam pokazywał, jak co wykombinować, jak co wymyślić, żeby nam było jeszcze wygodniej.
No i co, my się bierzemy za kończenie tutaj. Jak już posprzątamy, to pokażemy wam, jak to wygląda na gotowo. No i płyniemy.
No, my już łódeczkę odpaliliśmy. Silnik się grzeje, tutaj jest otwarta komora, żeby się przewietrzyło. Tak się powinno robić zawsze przed odpaleniem. I albo tutaj się włącza taki wiatrak i on tam z komory silnikowej też wydmuchuje i robi przepływ powietrza tam. Jak wiało, jak przed chwilą pokazywaliśmy, tak wieje. Bardzo się mocny wiatr zrobił. Z północy wieje chyba około 40 paru kilometrów na godzinę. Także trochę jest. Tata już powoli cumy rozbraja. Jeszcze Madi tylko z mamą na spacer poszła. Jakiś szybki i zaraz będziemy odpływać. I gdzie płyniemy w końcu? Tam do tego Giżycka?
Proszę?
Gdzie w końcu płyniemy? Tam do Giżycka?
Wiesz co, pod Ryn płyniemy, bo nie zdążymy dzisiaj w tamtą stronę. Ma być pogoda do 15 tylko fajna, a potem trochę ma już ten...
No. Do 13 nawet.
Co?
Do 13 nawet słońce ma świecić.
No, no to dlatego tu popłyniemy gdzieś do Rynu.
No.
Pod Ryn gdzieś tam.
No dobra. Także jak będziemy płynąć, to się będziemy słyszeć i zobaczymy, co dalej.
Czyli mamy port Mazurski Raj. Marinka nowo powstała, teraz wybudowali, nie wiem na ile miejsc tu jest, ale liczę, że łącznie pewnie tu z tym, plus te miejsca rezydencje pewnie koło stówy będą mieli. O, bo jeszcze zobaczcie, tu z tyłu za tym takim molo też są. O, tu mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 mamy z tej strony. Tam mamy pewnie ze 25. No, będzie stuwa jak nic. Stuwa jak nic. Dzisiaj wiaterek jest duży, słuchajcie. Widać, że jezioro pofalowane trochę.
Ale dużo cieplej jest niż było wczoraj.
Cieplej?
No, dużo cieplej.
Mówicie?
No.
No to dobra, siedźcie sobie.
Aktualizację musimy zrobić małą. Płyniemy już z dobrą godzinę. Mama kieruje. W środku tutaj mamy cieplutko, bo jesteśmy w tym bimini. Także nam tu dogrzewa jak w szklarni jakiejś. I mamy całe jezioro dla siebie, bo dzisiaj jest poniedziałek. Ludzie nie pływają. Pusto, nie ma nikogo.
Akurat nie coś płynie.
Gdzie?
<laughs> Tam.
Gdzie?
No tam na wprost.
To mi zasłania, odbijasz nawet. Nie płynie, gdzie?
No jak to nie?
Gdzie?
No tam, nie widzisz?
Stąd nie widać, to nic nie płynie. No i Madi śpi.
Madi śpi.
Wyłożyła się tu na kanapie. Dwie osoby by usiadły jeszcze.
No i zbliżamy się do Mikołajek. Madi ma mało miejsca na kanapie. To zajęła i wyciągła się na Hubercie. Słuchajcie, a my wpływamy właśnie do Mikołajek. Idę z tyłu na rufę i wam pokażę coś może.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love.
Także to, słuchajcie, były całe Mikołajki. Tam niestety nic nie mówiłem, tylko pokazywałem, bo straszny szum jest na zewnątrz. I od silnika, i od wody, i od wiatru. I teraz sobie płyniemy sobie dalej. W stronę Rynu dzisiaj.
Zobaczcie, tutaj jest Hotel Gołębiowski. I co się wczoraj śmialiśmy, że tutaj po prawej stronie tego hotelu jest wyciąg narciarski i mają normalnie jakiś stok mały. I w zimie pewnie zjeżdżają, są armatki i robią śnieg. Teraz może będzie lepiej widać, tylko mama musi dopłynąć.
50 centymetrów.
Powoli są kamienie, mówię. Odpłyń powoli.
No ale...
Szukamy sobie miejsca.
Powoli, powoli, bo cię
Mario sobie wypatrzył jakieś, ale chyba nie o to mu chodziło. Odegnij tą gałąź, bo nam zrobi dziurę.
powoli, powoli.
Mogę gaz?
Powoli.
Byłam ciekawa, czy wpadnie do wody.
Tu jest super głęboko i tylko taki ostatni
Uważaj, bo tu taki ten konar duży w wodzie jest.
No to.
A jedź na drugą stronę tam jeszcze.
Metr. 90 centymetrów.
Mati, nie skacz.
80. Dobra, chyba tyle, żeby w wodzie stała chociaż. Jak kotwicę rzucamy, to się powinniśmy przecież nie tak ustawiać, no bo tak to po co ta kotwica jest?
Mario, a nie możesz jej do drzewa wiązać zamiast kotwicy?
Na dnie już. Już nie ruszysz jej.
No nie wiem, 7 metrów jest, 8.
No ale jak my stąd wyjdziemy?
Nie wiem jak.
No to po co tak robisz?
A daleko jest tam, żeby było skoczyć?
A tam z tyłu ile macie?
Potrzymaj to.
Nie ma już nic.
Ale z tyłu tam ile macie?
Nie wiem.
No.
Idziemy zobaczyć, ile będzie miejsca z wody z tym.
Ale z tyłu jest głęboko tam, Hubert?
Nie wiem.
Będziesz wchodził? No głęboko jest.
No, nie głęboko.
Co?
Hubcio, bo jak co, to najwyżej odwróć się, puszczę kotwicę, a tu się dociągniemy z tyłu na lince, nie?
Nie głęboko.
Tak?
Jak na początku tak mówię, nie wiem.
Nie mów mi co na początku, bo słyszę. Tylko jak jest głęboko.
Nie wiem, zaraz zobaczę.
To wejdź i zobacz.
Mi się wydaje, że nie jest głęboko. Bo widzę tu dno nawet.
Ale...
No ale przecież ja nie będę wchodzić do wody codziennie. To po co wchodzisz do wody, jak można wyjść z przodu?
Bo lubię. Ej, no tak to nie. Tak nie można.
No i co, wejdziesz czy nie?
No wejdę no.
No ale po co wejdziesz?
Bo lubię, no Jezus.
A tam mogą być żaby.
Jakie żaby w ogóle, co ty gadasz?
Patrz, jakieś trawy wyrastają z wody.
No, jelo.
Ile jest?
No tyle. Tyle co wczoraj.
Tak wczoraj, chłopie załapie ją.
No i hubi w las.
Ale czekaj, że nie umoczę.
Teraz zobaczymy, co tu u góry słychać.
Daj mi na
Ja do tej wody dziś nie wchodzę.
No to stąd was weźmiemy.
A nie chcecie nam na przykład przynieść stołu i my sobie zjedziemy na ten stół i później odstawimy stół?
Aha, aha.
Uhu, tu to aż mierzwi po nogach.
No, nie chcemy tak zrobić?
Chyba, Hubert, że odwrócimy łódkę, tylko że to wtedy tak blisko nie podpłyniemy.
No nie no.
Co?
Bo tu jest kamień. Nie, no nie da się.
No. To też wyjdzie, że zatrzymasz ją w tamtym miejscu.
Tak.
Bo przodem możesz podjechać, bo nie masz silnika, nie?
I mrówko.
Tak jest.
No i takim to sposobem.
Po linie, dawaj.
Czekaj, weźcie teraz, idźcie na tył wszyscy. I wtedy łódka się podniesie, on ją jeszcze dociągnie.
Chodź, Medi!
Chodź.
Powoli, Asia.
Mario, Mario, chciałeś mnie brzdęknąć do wody?
Powoli. Powoli. Powoli.
Ale gdzie ty tam idziesz?
Czekaj jeszcze, Hubert, wyjdziemy na tył jeszcze, wiesz. Ją dociągniesz i...
Już start.
Dawaj ją do końca. Będą mieć płycej tam, nie?
Nie tu!
No ale to niżej jeszcze. Ale podnieś tą kotwicę. A nie, nie da rady. Nie da rady, nie da rady.
Dobra, chodź na tego barana, bo <laughs> kombinujemy. Już trzeba kotwicę wciągnąć.
To musisz ją ręką.
No.
Naciśnij guzik. Op. Czekaj. No.
No, Aśkę mieliśmy kotwicą spuszczać, ale...
No.
Ty czekaj, może teraz się tu stanę, weź to.
Nie, bo teraz to urwie łańcuch.
Nie, nie urwie. Jak może urwać łańcuch, Hubert, co ty gadasz?
No bo teraz jest siła większa.
No i weź ją teraz.
No, <laughs> weź. Dobra, zobaczcie, przycumowaliśmy tutaj na brzegu. Tu w tym jeziorze jest masakrycznie zimna woda, aż mrowi w nogach, jak się wejdzie. Tutaj sobie palimy grillka, a ja pójdziemy dalej, bo tam po drugiej stronie jest też jezioro, tylko takie małe. Ono jest niepołączone z żadnym innym i jest w nim tak ciepła woda. Może nie jeszcze taka jak w Chorwacji, <laughs> ale już by się dało wejść i się kąpać. I nie byłoby to na pewno jakieś straszne. Jest pełno w nim lilii. Może już widać. O, tu jest droga przez jakieś lasy taka. Widać, że auta jeździły, bo są ślady opon w ziemi. I zobaczcie. Fajnie tak na tych Mazurach, tak trochę jak w dżungli. O. I woda jest naprawdę, jak się wejdzie, to aż nie czuć różnicy pomiędzy powietrzem a wodą. I takie widoczki. Bardzo ładnie. Tylko gałęzi na brzegu nałamanych. Ciężko aż iść, bo pod nogą co sekundę są.
Z tamtej strony łatwiej i nie by było łatwiej.
Dobra. Przez linę. Nie no. Muszę jakoś to...
No i co teraz? <laughs> Pomyślała?
Mama se łódkę dociągnie.
Czekaj.
Ale noga do góry!
Trzymaj się. To ci tyłek podsadzę, to się trzymaj.
Noga do góry!
Łódka się odwróci. Wpadną, teraz już wpadną. Teraz wpadną.
Trzymaj się mnie z powrotem.
Wpadną, teraz już amen jest. Teraz jest amen.
Trzymaj się.
Czekajcie. Ej, czekaj, Hubert. Łódka do brzegu. Czekaj.
Nie, i mamy to trzeba.
Ale Hubert, zobacz. Hubert.
Mama robi tak dziwne rzeczy.
O, Madi! Madi, chodź tu! Madi!
Maduś! Madi!
Mama robi tak dziwne rzeczy.
Czekaj.
Madi!
Madi, chodź!
<laughs> Na głowę.
No dawaj.
Ale nie mogę dostać.
No do kotwicy stanie tylko.
No na kotwicę nogę połóż tylko, no.
Ale muszę najpierw ręką.
Nie musisz, odważysz się i będzie.
Dawaj.
No i przechyl się.
No i cyk.
Czekaj.
No.
No, 3, 4.
Madi, na łódkę szybko? Masz.
Dobra, i podawaj to.
O rany! O rany!
Dobra. Załadowaliśmy się. Wypływamy. Akurat słoneczko przyświeciło. Bardzo fajna miejscówka. Jak ją znajdziemy, to może tu nawet jakąś szpilkę wam wbijemy na mapie. Będziecie wiedzieć, gdzie to było. A my płyniemy dalej, jeszcze nie wiem, czy do domu, raczej do portu z powrotem, czy do jeszcze się gdzieś przepłynąć, także zobaczymy, jak to wyjdzie.
Właśnie dopływamy do Rynu. Mamy przed sobą Bocianie Gniazdo. I tu mamy marinę oczywiście. Czarter, kursy żeglarskie, motorowodne można tutaj zrobić. A Ryn już przed nami.